Nie rozumiem. Co się ze mną stało? Jedyne, co pamiętam, to wielki, gigantyczny ból. Jakby moja głowa miała dosłownie eksplodować. Gdzie ja jestem? Nie mam zielonego pojęcia. Skąd jestem? Totalna pustka w głowie. Jak ja się nazywam? Czy w ogóle mam jakieś imię? Coś mi mówi, że nazywam się Sajfa. Mam dziwne wrażenie, że ktoś do mnie wołał po imieniu. Tylko kto to był? Nie pamiętam. Naprawdę nie pamiętam. Dlaczego moje wspomnienia zniknęły?
Witaj, Sajfo. Nawet nie wiesz, jak bardzo ucieszyła mnie informacja o twoim wybudzeniu. Byłaś w głębokiej śpiączce od bardzo wielu dni. Twój przyjaciel bardzo się o ciebie martwił.
Śpiączce? Co się ze mną stało? Chyba straciłam pamięć.
Naprawdę straciłaś pamięć? To nie brzmi dobrze, ale i tak masz ogromne szczęście. To wręcz cud, że żyjesz. Wielu śmiałków z pewnością nie przetrwałoby takiej konfrontacji, a tym bardziej tak silnego uderzenia. Ponoć wleciałaś w ścianę jakiegoś budynku z wielkim impetem.
Jak to? Naprawdę nic nie rozumiem. Wyjaśnisz mi to?
Z tego, co mi powiedział twój przyjaciel, próbowałaś uratować jakąś staruszkę przed spaczonymi bestiami, które napadły na Szudę.
Szudę?
A, no tak, wybacz. Szuda to stolica Sfanti, kraju, z którego pochodzisz. W twoim rodzimym świecie, Fatri, zapanował chaos. Sojusz Iwis uznał go za strefę niebezpieczną. Najprawdopodobniej w całe zajście zamieszana jest tajna organizacja. Ponoć wysłano tam całą dywizję inkwizycji, więc sprawa jest naprawdę bardzo poważna.
Nie rozumiem zbyt wiele, ale i tak brzmi to przerażająco. Gdzie my jesteśmy?
Obecnie znajdujemy się w Pargelii, niedawno odkrytym świecie nazywanym przez tutejszych B trzynaście V trzy. Jeszcze nigdy nie widziałem takich ludzi. Sami nazywają siebie graczami, cokolwiek to znaczy.
<laughs> Jakiś czas temu nawiązali stosunki dyplomatyczne z sojuszem Iwis. Ponoć ich pierwotny świat został zniszczony przez tajną organizację, a Wysoka Rada z Lemurii się za nimi wstawiła. A to już coś znaczy. Zarząd B trzynaście V trzy zgodził się przyjąć część uchodźców z Fatri, więc możemy tutaj zostać tak długo, dopóki sytuacja w naszym świecie się nie unormuje.
Czyli jestem w jakimś obcym mi świecie, byłam w śpiączce przez wiele dni, do tego nic nie pamiętam. I co ja mam teraz ze sobą zrobić? Nie mam zielonego pojęcia.
Posłuchaj mnie proszę. Obok portalu międzywymiarowego na spawnie powinnaś spotkać swojego przyjaciela, który się tobą opiekował. Myślę, że powinnaś z nim porozmawiać. Nazywa się Salvi.
Rozumiem. Poszukam go. Dziękuję.
Powodzenia!